No dzień dobry. O, właśnie. Może w tygodniu się ostrzygę. Co? Bo już te naprawdę długie włosy. Ale co powiem? O, właśnie. O, chcę powiedzieć. No, właśnie Pawła brat, prawie bliźniak, jak to się mówi. Co mogę powiedzieć? Że po prostu, o, chciał, bo teraz ogółem wie, że mam trochę zajęcia i po prostu rozmawiał ze swoim bratem, z Pawłem i ogółem powiedział, że czy byłaby taka możliwość, żeby po prostu Paweł zabrał mnie ogółem do Warszawy, bo ogółem y, ma taką pracę, że po prostu y, wozi żywność, warzywa i inne rzeczy, żebym po prostu, czy ja się zgadzam na, żeby on mnie ogółem zabierał gdzieś razem z nim, jeździł, rozwoził, rozwozić po prostu, jak ktoś mówi, towar. <laughs> Ale ogółem powiem Ci, że po prostu, ale ogółem przepraszam bardzo, ale ogółem ja muszę pewne rzeczy w swoim życiu poprawić. A sam widzisz, ja na twój temat, co słyszałem, całe to wszystko, ja źle na twój temat nie wypowiadałem się. Na pewno, bo w jakiś sposób nie chciałeś, o, widziałeś, byłem wcześniej, byłeś trochę, byłeś ogółem zły na mnie. Nie chciałeś za bardzo rozmawiać, ale ogółem zobaczyłeś, że można ze mną rozmawiać normalnie. Odwiedzałeś, o, ogółem dwa razy się spotkaliśmy, raz ogółem chciałeś, to przyjechałeś przed bramką z swoim kolegą, też kolegę to pozdrawiam.
I po prostu postanowiłeś y, przyjechać i w jaki sposób chciałeś się w jakiś sposób umówić się, to się umówiliśmy i nic takiego nie było złego, normalnie rozmawialiśmy, ale sam widziałeś, że po prostu normalnie rozmawialiśmy, dwa razy spotkaliśmy się, całe to wszystko i, i rękę podałeś mi, całe to wszystko i sam zobaczyłeś, że po prostu nie ma takiego czegoś, że ja coś złego robię. To ludzie, ja ci powiem, to ludzie specjalnie do tego dążą, żeby po prostu jakieś nie wiadomo jakie rzeczy, ale ogółem ja nic złego nie robię. Po prostu temu, w jaki sposób, no w jaki sposób, czy dobrze, czy źle, ale sami widzicie, że po prostu no ten Sławek no nie powołał na świadka i po prostu pewne osoby też i Organo też widziałem całe te wszystko, ale ogółem no i też jak Paweł zabierał mnie no z hotelu, całe te wszystko, szybko raz, raz to wszystko się ogarnęło i po prostu ja nikomu złego, ja nikomu złego nie, nie życzę, tak jak wy ży, życzycie dla mnie, o tak mogę powiedzieć. Bo teraz właśnie sobie kromkę chleba zjadłem i kiełbaski trochę, kawałek, ale tutaj, żeby, nie wiem jak to będzie. No, Pawła tyle czasu znam. I na, o, chyba z dwa lata, trzy, trzy lata temu na urodziny też mnie i do Warszawy zabrał, całe te wszystko i ludzie mnie ogółem Widzą, rozmawiają i chętnie po prostu. Ja też z ludźmi lubię rozmawiać, a każdy mówi, o, sam Paweł właśnie powiedział, że bardzo jest duża zmiana w tym, że ogółem byłeś, ale ogółem y, nie wyszło tak, jak wyszło, jak miało wyjść w tych Niemczech, to po prostu no, cztery miesiące to, to ogółem dużo, ogółem strat miałem, ale ogółem dobrze, że szybko to jak wróciłem, to chyba wróciłem chyba w sobotę, a w poniedziałek od razu załatwiłem całe to wszystko i zawiozłem i zadzwoniłem do księgowego. Księgowy powiedział, że po prostu masz ulgę podatkową i po prostu na razie nie musisz, bo ogółem mało zarabiałeś przez ten czas, to po prostu tak wyszło, że jest wszystko z podatkami w porządku. Tylko jeszcze pewne, już o tym nie będę mówił, nie będę żalił się. Sam ogółem dobrze tutaj sobie odpoczywam, muszę pewne rzeczy przemyśleć, jak to ogółem zrobić, poprostować, jak to się mówi, to, co się ogółem zniszczyło się. Nie zniszczyło się trochę po prostu, ale to trudno, już nie będę wspominał o tym. Jak wyszło, to wyszło. Po prostu chcę w jakiś sposób to powoli, powoli po prostu poprostować to, co ogółem źle się stało, jak to się mówi. Czasami widzicie.
Do tego trzeba trochę czasu. To nie jest tak od razu wszystko przez, przez, przeskoczył płot. O. <laughs> To trzeba pewne rzeczy. Każdy ma swoje życie. Ma, każdy człowiek ma jakieś problemy, które powinien rozwiązywać. I temu to tak się ogółem stało się, że po prostu muszę te złe rzeczy, co się ogółem wydarzyło, czy coś się zrobiło, żeby po prostu ja nikogo nie, nie przeklinam, nie wyzywam i po prostu tylko was proszę, żebyście ogółem pomyśleli, do czego dążyliście. Ja wiem, że niektórzy byli, nie wiem, źli, czy zazdrości to robili, żeby po prostu robić tak, żeby mi to ogółem, to co zacząłem robić, co nagrywać, żeby po prostu, żebym ja już więcej nie nagrywał, czy co. A to jest moje zajęcie, to jest moje hobby. Ja lubię pokazywać się, sami widzicie. No, wiem, że trochę za długie te włosy już jest. Są, są, a nie jest. <laughs> Skrócę. Jeszcze nie takie długie tu. Miałem dłuższe. Gorzej wyglądałem. A teraz lepiej trochę. Trzeba trochę po prostu przemyśleć, dobrze się odżywiać, a nie po prostu. Ja wiem, życie kosztuje i po prostu proszę fanów, żeby mi po prostu dali mi trochę czasu, żeby to wszystko po prostu wyprostować, co się źle zrobiło. Ja nic takiego. Ja wiem, że byłem Niepotrzebnie, a potrzebnie komuś w jakiś sposób pomogłem, ale ktoś tego, no pojechałem, sami widzieliście, pojechałem do Niemiec i tam ogółem nie zarabiałem, tylko traciłem na tym, że przyjechałem do Niemiec. No i po prostu te rzeczy, całe te wszystko, to trzeba po prostu z tym dać spokój. Ja nie mam ochoty wracać do Niemiec, bo tam nie mam do kogo wracać. I po prostu, a, a to, że tak się stało, jak się stało, to może przyjdzie, przyjdą lepsze czasy dla mnie. Może wreszcie ludzie zrozumią mnie, że po prostu ja nie jestem, ja jestem takim złym człowiekiem. Sami widzieliście ogółem, jak Krzysztof widział mnie. Przyjechał z Jackiem i z Gieremkiem. O, przepraszam. I po prostu jak on się odzywał do mnie. Niech on zajmie się te sobą i żeby on po prostu nie obrażał, ja jego nie obrażałem. Tak samo ja rozmawiałem z nim tam. A jak on powiedział, że ja go zdradziłem. No jak zdradziłem, jak ty tak się wtedy zachowałeś, zachowywałeś się do mnie, jak wypowiadałeś się na mój temat, jak obrażałeś moją rodzinę. Całe te, to po prostu ja miałem tego dosyć, tego wysłuchiwać, tych głupot twoich. I po prostu chciałem od tego wszystkiego odpocząć i po prostu ja mam swoje życie, a ty masz swoje życie. Tak po prostu, tak ludzi ty szanujesz. No to ogółem, może jak zobaczysz, to może zrozumiesz.
Co jeszcze mogę powiedzieć? No, widzicie. No, byłem na zakupach. Co? Sobie wróciłem, zjadłem całe to, mam co jeść. Głodny nie jestem. Tylko samotny jestem po prostu, żeby ludzie mnie zrozumieli, a nie po prostu, żebyście wy zastanowiliście się nad sobą, dlaczego wy to robiliście dla mnie taką krzywdę. Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. Co, nie lubicie mnie? Co, nie lubicie mnie oglądać? Sami pragniecie, pragnieliście, pragnie, pragnęliście, żebym ja wrócił. To tak się ogółem stało, jak się stało i po prostu jestem w Polsce, ale jak ja zobaczyłem, jak ty ogółem ze mną rozmawiałeś, to po prostu myślałem, że będzie inne twoje zdanie na ten temat, że przemyślałeś jakieś swoje błędy, jakieś te, a ty ogółem zacząłeś znowu to samo robić, co wcześniej. Ja mam tego dosyć, Krzysztofie. Ja ciebie nie obrażałem. Ja jestem ogółem zadowolony, że w jakiś sposób pomagałem ci. Sam, sami ludzie widzieli, jaki twój był stan zdrowia. Ale ogółem nawet nie odwdzięczyłeś się, tylko po prostu, nie wiem, no co, pieniądze jakieś tam masz, dostajesz całe te, o sam powiedziałeś o łazienkę, remont łazienki, <laughs> remont łazienki, ciekawe ile to czasu będzie trwało. <laughs> Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. A i też chcę przeprosić o Yamahę, że tak się ogółem stało się, stało się, ale ogółem chciałem Ciebie tylko przeprosić, bo myślałem, że to wszystko po prostu inaczej to będzie, a to po prostu inaczej wychodzi. To sobie też oglądasz mnie, też pozdrawiam Twoich znajomych i po prostu Sorry, że tak się stało, jak się stało, ale ogółem tyle czasu się znamy. No już, no i lubiałeś zawsze ze mną się spotykać. Gdzieś jeździć, o jeździliśmy całe te, też woziliś, woziłeś mnie całe i też tobie dziękuję za to, ale ogółem dobra, nie będę się, nie będę tematu rozwijał już tego. Po prostu zastanówcie się te osoby, które po prostu źle pragnęli w moim życiu, żeby nie, nie miał żadnego powodzenia, niepowodzenia, żeby mi to na pewno pragnęliście, żeby to mi to wszystko opadło. Ale właśnie te zaszkodziło mi te Niemcy. Muszę właśnie tutaj zacząć w jakiś sposób sam zarabiać na tym, co straciłem. I chcę wam miłego wieczoru życzę. Wam i miłego weekendu. To mogę wam powiedzieć. Trzymajcie się.